Na sport czy na politykę?
Witaj Tomku, dobry wieczór Państwu. Ja stawiam na politykę, ale zacznę może od sportu. Ten pojedynek bowiem wygraliśmy i to w pięknym stylu. Polscy siatkarze pokonali reprezentację Rosji. Walka, choć zacięta, była pasjonującym widowiskiem rozgrywanym według zasad fair play. A czym i jak zakończy się nasz polityczny i gospodarczy pojedynek z Rosją? O co gra Polska, wetując rozmowy nad nowym porozumieniem między Unią Europejską a Rosją? Kogo w Europie tak naprawdę obchodzą nasze polskie kłopoty? Czy to my jesteśmy naiwni i taką prowadzimy politykę zagraniczną, czy raczej naiwna jest Unia Europejska, nie rozumiejąca historii i specyfiki problemów swych nowych członków z Europy Środkowo-Wschodniej? O to między innymi zapytam polityków, ekspertów i przedstawicieli firm prowadzących handel z Rosją. Dziś w programie A dobro Polski godzina dwudziesta druga pięć. Zapraszam.
A pojutrze dwa ostatnie odcinki serialu Zagubieni. Proszę pamiętać, dwa ostatnie odcinki i tajemnica być może się wyjaśni.
Zrobimy im krzywdę. Możesz już iść. Dogadajmy się. Na pewno wytrzyma? Tak.
Tylko czy widzowie wytrzymają napięcie związane z ostatnim spotkaniem z Zagubionymi?
Tak miał wyglądać ten sygnał, o którym mówił Said? Znalazł. Zabiłeś nas. Wszyscy zginiemy. Awaria systemu.
Czy zagadka doczeka się rozwiązania? Zagubieni dwa. Ostatnie odcinki w czwartek o dwudziestej dwadzieścia i dwudziestej pierwszej dziesięć.
Czego jeszcze mi nie powiedziałeś?
Na film zaprasza producent Tik Taka.
Zaczyna klientka.
Interesuje mnie nowa oferta.
Sprzedawca.
Nokia za złotówkę i osiem groszy za minutę.
Co pani czuła?
Zainteresowanie.
Pan co czuł?
Ja, ja odczuwałem takie wzruszenie, takie, takie, taką dozę ekscytacji, taką...
Że jest tanio, pan nie czuł?
No też, no ale...
Chodzi o to, że sprzedawca czuje, że jest tanio, uczucie taniości udziela się klientce.
No czuję to przez cały czas, to odczuwam chyba.
W Miksie osiem groszy za minutę i wideokameralna Nokia sześćdziesiąt dwadzieścia. Mix. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Z Orange jesteśmy bliżej siebie. Skorzystaj ze świątecznej okazji i przekaż jeszcze więcej ciepłych słów. We wszystkich ofertach Orange przygotowaliśmy dla Ciebie specjalne prezenty. Więcej rozmów każdego dnia z rodziną i przyjaciółmi oraz darmowe weekendy ze wszystkimi w Orange. Bądźmy bliżej siebie. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
I'm walking gently, I'm in no rush. The sun is up in the sky. I'm ready for romance. My heart is full of joy.
Płyn Pronto nie tylko czyści, ale i pielęgnuje podłogę. Innych ozdób nie trzeba. Pronto, w tym tkwi piękno. A jeśli wolisz większy połysk i to bez polerowania, spróbuj pasty Pronto Super Połysk.
Witam Państwa. Dziś nie będzie żadnych pytań, tylko garść informacji. Otóż Eurobank przygotował dla emerytów i rencistów wyjątkową ofertę. Jest to kredyt od pięciuset złotych. Skorzystało już z niego ponad dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy osób. Wystarczy jedynie podpis, by pieniądze po piętnastu minutach trafiły do Państwa rąk. Szczegóły pod numerem zero osiemset jeden siedemset trzy dwieście. Do zobaczenia.
Eurobank. Co jeszcze możemy dla Ciebie zrobić?
Ale moje włosy są zniszczone i suche. Jak ty to robisz, że twoje włosy są takie piękne?
To nie ja, to moja szauma.
Innowacja Schwarzkopf. Szauma odbudowa i pielęgnacja odbudowuje zniszczone włosy i wzmacnia je aż do osiemdziesięciu procent.
A, to dlatego wszyscy mężczyźni stoją w kolejce do ciebie.
Nowa szauma odbudowa i pielęgnacja firmy Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Przemyję te naczynia, zanim włożymy je do zmywarki. Gdzie jest szczotka?
Nie używam szczotki. Mam Somat.
Zapomnij o szczotce. Wszystko, czego potrzebujesz, to Somat pięć z Soda Effect. Somat pięć z Soda Effect czyści jak szczotka nawet mocno zaschnięte zabrudzenia z naczyń, osiągając najlepszy efekt.
Jakie czyste!
I to bez wcześniejszego spłukiwania.
Somat pięć z Soda Effect, by uzyskać najlepszy efekt.
Jakość firmy Henkel.
Lubię żyć na całego i czuć się świeżo przez cały dzień.
Gillette Blue two Maximum dzięki ruchomej główce i sprężyście zamocowanym ostrzom goli najdokładniej z rodziny Bluetooth.
Gillette Blue two Maximum daje mi to poranne uczucie świeżości. Maksimum świeżości przez cały dzień. I później też.
Zamień swoją jednoczęściówkę na Gillette Blue two Maximum. Maksimum świeżości za niewiele więcej.
Pomyśleliśmy sobie, a gdybyś tak miała kontrolę nad czasem, to ty decydujesz, jak długo trwa pranie, a nie pralka. Pralka Electrolux Time Manager.
Wyjątkowa Nokia sześćdziesiąt jeden zero trzy ze stereofonicznym radiem i słuchawkami. Długie rozmowy z kimś bliskim, a w weekendy za darmo ze wszystkimi w Orange. Wybierz nowy twój plan lub twój miks. Zajrzyj na orange kropka p l. Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży T P.
Bravia. Nowe modele telewizorów L C D. Full High Definition. Teraz sześć miesięcy telewizji High Definition oraz aktywacja N-Box i anteny w prezencie. Szczegóły promocji na w w w kropka sony kropka p l.
Już w środę. Pogoda dla bogaczy. Kumulacja w dużym lotku. Przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia cztery miliony złotych. Lotto. Wygrane padają w milionach.
Mój wujek dzięki nowej Neostradzie T P na godziny ogląda zdjęcia z wakacji, przeczytał już wiadomości i sprawdził pogodę w internecie. A teraz rozłączył się i już nie płaci. Nowa Neostrada T P na godziny to stałe połączenie z internetem i opłaty tylko za czas korzystania. Tanio i wygodnie. Nowa Neostrada T P na godziny. Płacisz wtedy, kiedy korzystasz. Tylko jeden złoty z V A T za godzinę. Dołącz do nas, bądź szczęśliwy z Neostradą T P. Zadzwoń lub przyjdź do salonu sprzedaży T P lub Orange.
Twój świat. Cały świat.